Patrzcie, jak ładnie. Normalnie jezioro jest tak wzburzone dzisiaj jak, jak ocean. Super. To jest właśnie prawdziwa Floryda, prawdziwe klimaty. Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w Epcot Center, a jest pierwszy dzień Home and Garden Festival, tak więc Wam pokażę, jak wygląda jeden z większych festiwali, jakie są w Epcot. Jest super. Ja już pierwsze rzeczy widziałem i naprawdę robi wrażenie. To, co zrobili z kwiatów, to jest coś wspaniałego. Teraz Wam pokażę. Pokażę Wam trochę Francję widać, a w tą stronę troszeczkę widać tutaj. Troszeczkę widać Anglię.
Got it, thank you.
Dzisiaj mamy pierwszego marca, jest tak gorąco jak co najmniej w maju. Jest trzydzieści, około trzydzieści, może nawet więcej, trzydzieści stopni Celsjusza. Takie cooling stations są. O, przyjemnie. Jak kiedyś zastanawialiście się, jak wygląda studio programu kulinarnego, gdzie gotują, to właśnie tak. Kuchnia, tam sztuczne okno.
Goofy. A tam Mickey Mouse i Minnie Mouse. Dla zainteresowanych takimi a, pojazdami dowożą ludzi z parkingu do wejścia do parku. Praktycznie w każdym parku to jest. Oprócz wodnych. W wodnych parkach e, parkingi są na tyle małe, że można sobie dojść. Ale w Epcot, jakby ktoś z Was był kiedyś w Epcot na Florydzie, to no Epcot jest tylko jedno, Epcot jest tylko na Florydzie, to yy, możecie naprawdę się przejść. Jest bardzo proste dojście yy, i yy, tak naprawdę zaoszczędzicie czas, bo ten tramway yy, w Epcot jest bardzo wolny. Jeździ tak naprawdę bardzo, bardzo yy, yy, no czeka na ludzi, zanim się wszyscy zbiorą i tak dalej, i tak dalej. Tak więc w każdym innym parku polecam, ale w Epcot naprawdę możecie z buta uderzyć. Monorail. Jeszcze najważniejsze co, to zapamię- zapamiętajcie, jakbyście byli kiedyś w Disneyu, obojętnie w jakim parku, zapamiętajcie, gdzie zaparkowaliście samochód. Bo parkingi w Disneyu, szczególnie Magic Kingdom, no Epcot tak samo. Tak naprawdę każdy park. Magic Kingdom jest szczególny, to już jest naprawdę ogrom. Ale ważne jest, żeby zapamiętać, gdzie zaparkowaliście, bo później możecie spędzić dwie godziny szukając samochodu. Tak więc jak człowiek podniecony przyjeżdża pierwszy raz do Disneya, to może mu to wypaść z głowy, że wypadałoby zapamiętać, gdzie zaparkowałem samochód, a później jest problem. Okej. Taka, taka e, dygresja i taki e, porada na sam koniec. O, tam chyba pani szuka samochodu, bo z nią pan chodzi i szukają. Tak naprawdę mniej więcej jak powiecie e, ludziom, którzy tutaj pracują, e, o której mniej więcej przyjechaliście, to oni w stanie są powiedzieć mniej więcej, w której linii samochód jest zaparkowany. A ja już jestem przy swoim samochodzie. No dobra, nara.